Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig oczywiście z tej strony. Jest już wieczorowa pora. Nadaję na żywo live'a na Facebooku. Mam nadzieję, że tam po drugiej stronie jesteście. Uprzejmie proszę jakiś znak życia. Wierzę, że to, czym się z Wami chcę podzielić, będzie nie tylko interesujące, ale przede wszystkim bardzo pomocne, zwłaszcza to, co chciałbym Wam zaproponować. Gdyby ktoś z Was, a widzę, że są pierwsze osoby, zechciał skomentować, czy jestem widziany, czy jestem słyszany, będzie mi bardzo miło, bo nadaję z hotelu, a przyznam szczerze, że ten gwar trochę mnie niepokoi. Mam nadzieję, że mikrofon tutaj pozwoli mi uniknąć jakiegoś szumu. Także dajcie znak, czy jestem widziany, czy jestem słyszany, bo to dla mnie będzie taki żywy sygnał, że warto kontynuować, że nie gadam po próżnicy. O, są pierwsze lajki, tak, ale gdyby jeszcze był komentarz. O, Mirek, bardzo Ci dziękuję, jesteś pierwszy, Klaudia, jesteś druga, bardzo się cieszę, że Was słyszę. Dobrze, moi drodzy, tytuł tego live'a to tak naprawdę zapowiedź webinaru, zapowiedź darmowego szkolenia, które będzie we środę 25 stycznia o godzinie 20. Pamiętacie, kto pamięta, w listopadzie prowadziłem taką serię webinarów, właściwie październik, listopad do początku grudnia. To było 9 webinarów, które potem złożyły się na taki panel produktowy MLM Masterclass. Tam nie było tego tematu dotyczącego umawiania się i zapraszania. Celowo tego tematu nie dawałem, ponieważ chciałem poczekać na rok 2023, zobaczyć, jakie są nastroje, co się dzieje i w ogóle trochę zebrać informacji, czy historia się powtarza, a przewidywałem, że się powtórzy. A to historia, która mówi o tym, że kiedy właśnie jest czas kryzysowy, kiedy ludzie się boją, o tym wielokrotnie mówiłem, to bardziej są chętni do otwarcia się na nowe, inne możliwości. No i pod te nowe możliwości, pod to otwarcie się, w szczególności ludzi, którzy dotąd byli na marketing sieciowy zamknięci, na przykład przedsiębiorcy, bo jak im się dobrze wiodło, no to nie mieli powodu, żeby szukać jakiejś alternatywy. Pod to już lata, lata temu były konstruowane specjalne sposoby umawiania się, zapraszania, tak żeby oni zechcieli otworzyć się na uczestnictwo na przykład w webinarze, czy jakiejś prezentacji hotelowej, czy spotkaniu w realu, no po to, żeby oczywiście przedstawić im propozycję współpracy, niekoniecznie zakupu produktów, współpracy. Jak wiecie, ja się przede wszystkim skupiam na uczeniu ludzi tego, jak mogą kogoś zapraszać, jak mogą proponować współpracę, traktując oczywiście współpracę jako też swego rodzaju produkt.
No i taki webinar chciałbym dla Was przeprowadzić. On będzie później też dołączony do takiego panelu właśnie produktowego, ale wtedy już będzie płatny, tym razem będzie bezpłatny. Natomiast teraz pozwólcie, że podzielę się z Wami czymś, co wierzę, że Was zachęci nie tylko do uczestnictwa w tym webinarze, ale do w ogóle pochylenia się nad kwestią związaną z tym, co ostatnio obserwuję, widząc wysyp różnych eventów firmowych. Sam zresztą też mam okazję takie współprowadzić dla różnych firm. No i zauważam pewne zjawisko, zresztą z tym zjawiskiem, moi drodzy, nie ukrywam, że się koleżanki, koledzy trochę do mnie przychodzą pożalić. Ano, moi drodzy, i teraz to jest bardzo ważna rzecz, co chciałbym Wam powiedzieć i prosić Was też o komentarz, tak, bo no, jestem przekonany, że jeśli działasz w marketingu sieciowym, to na pewno już z początkiem tego roku albo z końcem ubiegłego roku brałeś udział w jakimś jednym czy nawet kilku eventach firmowych. Tak, szczególnie w ostatni weekend był wysyp takich eventów firmowych, ale myślę, że ostatnie tygodnie zaraz po nowym roku, czy końcówka grudnia, to też tych eventów firmowych było sporo. Jakie to są żale, z którymi tak trochę odkrywają mi się koleżanki i koledzy? I zauważ, czy rzeczywiście nie ma w tym pewnej prawidłowości i pewnej prawdy. Otóż te żale to są takie, że na tych eventach ciągle widać te same twarze. Jak przyjrzałem się eventom z ostatniego tygodnia, no przecież znam Was bardzo, <laughs> bardzo wielu, tak? Znam nie tylko liderów, ale też koleżanki i kolegów, którzy no, relatywnie niedawno rozpoczęli, bo mi się twarze powtarzają. Ja mam dobrą pamięć wzrokową, nie tylko wzrokową, ale do imion i nazwisk też mam bardzo dobrą pamięć. Więc zauważam, i to liderzy potwierdzają, przynajmniej ci, którzy mają taką otwartość, żeby się tutaj podzielić pewnym swoim niepokojem. Otóż zauważają, że organizują eventy, organizują kolejne eventy i kolejne eventy, albo oni, albo firma, no ale tak naprawdę pojawiają się cały czas ci sami ludzie. No i do czego zmierzam? Otóż pomyśl sobie o takiej prostej rzeczy. Jeżeli jest jakiś event i bierze w nim udział jakaś liczba osób, nie wiem, tak dla łatwego liczenia niech będzie 100 osób, to na kolejnym evencie no, powinno być tych ludzi no, przynajmniej dwa razy tyle. To oczywiście tutaj trochę teoretyzując, no bo nigdy tak dokładnie nie będzie, ale powinno być więcej ludzi, znacznie więcej ludzi. Nawet jeżeli z tej pierwszej setki, tak, która była na tym pierwszym evencie, odpadnie połowa, no to ta druga połowa, która została, powinna uczestniczyć w kolejnym evencie, no i przywieźć przynajmniej ze dwie, trzy nowe osoby, tak? Nie tylko osobiście od siebie, ale już idąc chociażby jeden krok w dół. No ale co się okazuje? No okazuje się, że jest kolejny event, no i znowu jest te umownie 100 osób, może plus minus, tak, ale 90% osób to te same twarze. No i kolejny event, znowu są te same twarze. I teraz co to znaczy? To znaczy, że mamy do czynienia z takim zjawiskiem takiego trochę towarzystwa wzajemnej adoracji albo eventowego towarzystwa wzajemnej adoracji. Czyli spotykają się ci sami ludzie, oni się świetnie z sobą czują, świetnie się bawią, tak? Te eventy są bardzo energetyczne, tak? Jest zabawa, no nawet widziałem ostatnio relacje z tych eventów, z ostatniego na przykład weekendu, tak? No to widać, że no, ludzie się dobrze bawią, ale te same twarze, te same twarze, tych samych liderek, liderów, tych samych ich współpracowników, partnerów. No a gdzie jest ten przyrost? Gdzie ta duplikacja, a potem duplikacja od duplikacji, albo duplikacja od duplikacji od duplikacji, czyli chociażby te 3-4 pokolenia w głąb. I co to znaczy? Moi drodzy, no jeżeli ja w kółko Macieju gadam, że jest dobry czas, aby zapraszać do tego biznesu ludzi, którzy wcześniej nie chcieli się w ogóle na to otworzyć, to po prostu trzeba do nich pójść. Ostatnio w miniony weekend prowadziłem seminarium budowy biznesu dla jednej z firm. Wrzuciłem takiego live'a po tym seminarium. To było niewielkie seminarium, ale było bardzo interesujące, ponieważ było organizowane nie w hotelu, a w sali konferencyjnej jednej z nowych partnerek biznesowych, która do tej firmy weszła. I to osoba, która prowadzi dużą fabrykę, tak, dużą fabrykę i tam w sali konferencyjnej organizowała właśnie takie seminarium dla ludzi, których i ona zaprosiła, i oczywiście liderzy, którzy patronują temu. Ale to jest oczywiście pewien przykład i jednocześnie pewien dowód na to, że ludzie, którzy jeszcze jakiś czas temu nie byli skłonni w ogóle, żeby się przyglądać temu, czym jest marketing sieciowy, to teraz są na to otwarci. Więc pytanie ja mam następujące do Was, żebyście też ewentualnie to rozważyli, żebyście szczerze powiedzieli, tak? Bo przecież macie też tę obserwację, no bo jak działacie w marketingu sieciowym i bierzecie udział w eventach, to widzicie, że towarzystwo się kisi we własnym sosie, tak? Może ktoś tam od czasu do czasu ma jakąś grupę, jakiś, prawda, Takie światełko się pojawia, no ale dlaczego u innych tego nie ma, tak? I czy nie jest, moi drodzy, tak, że z jednej strony jest ten rosnący rynek, coraz więcej ludzi się otwiera na to, żeby zarobić pieniądze, żeby mieć te wszystkie korzyści wspaniałe, o których mówimy w marketingu sieciowym, a na drugiej szali jest cała nasza społeczność ludzi MLM, którzy po prostu do tych drugich nie idą. A dlaczego nie idą? No i tu, moi drodzy, mamy kilka kwestii, które wymagają rozważenia. Jedna kwestia to to, co się niestety porobiło w związku z takim nastawieniem, a czasami stuprocentowym nastawieniem na działanie tylko i wyłącznie w oparciu o social media. Tak, moi drodzy, są ludzie, to w szczególności osoby, które są przedsiębiorcami, którzy nie będą oglądali postów w social mediach, nie dadzą się skusić na to, że ktoś pokazuje lifestyle i na pewno nie dotrze się do nich taką drogą. Do tych ludzi trzeba po prostu dotrzeć w inny sposób. No a w jaki sposób, o tym chciałbym Wam powiedzieć na tym webinarze. Ale do czego zmierzam? To jest jeden powód. Tak? Jeden powód to to, że jest zafiksowanie tylko i wyłącznie na social media i się do tych ludzi, którzy dzisiaj stają na zakręcie, nie dociera. Drugi powód to taki, że się koleżeństwo w różnych firmach, tak? W Twojej firmie też tak samo jest, jeśli działasz w marketingu sieciowym. Na bank jestem w 100% o tym przekonany, że towarzystwo się dobrze ze sobą czuje. Tak się dobrze ze sobą czuje, że po co pracować, no jak się czujemy dobrze. Jest, prawda, iluś tych ludzi, którzy kupują produkty, jakiś tam ten pasyw jest, przynajmniej dla części liderów, tak, oni się z tym dobrze czują, już, prawda, liderują, już tu kierują, już tu organizują, no ale ciężko jest z tej pozycji <coughs> tego lidera, tego odcinacza kuponów, tego, który zachłysnął się stylem życia, tego, który przyjął jako strategię właśnie pokazywanie tego stylu życia, tego lifestyle'u. Ciężko jest zejść do parteru, do poziomu osoby, która znowu szoruje po bruku, tak umownie mówiąc, czyli dociera do nowych ludzi, naraża się znowu na odrzucenie, a miała nadzieję, że to już dawno za nim, czy za nią, tak? No bo już tu jestem liderką, liderem, już tu pokazuję w mediach społecznościowych lifestyle, już się tu dobrze bawię. No mam teraz docierać do nowych ludzi, na nowo wracać do tego, co było kiedyś tam, narażać się na to, że mi powiedzą nie i tak dalej, i tak dalej. No i klasyka się w tym momencie że tak powiem, gatunku pojawia, wyrażona słowami Maxwella, że biznes wzrasta i upada wraz z przywództwem. Czyli jeżeli jest wielki rynek, z drugiej strony jest towarzystwo w dużej mierze tak, czujące się ze sobą dobrze, ale trochę zakiszone, takie towarzystwo wzajemnej adoracji, nie ma odpowiedniej rekrutacji, no bo to nie jest tak, że nie ma w ogóle, ale nie ma odpowiedniej skali rekrutacji. No to liderzy muszą dać przykład tej rekrutacji, bo jeżeli liderzy dadzą przykład rekrutacji, to ludzie ambitniejsi pod nimi też będą chcieli mieć swoich nowych partnerów biznesowych. A co się bardzo często dzieje? O tym wielokrotnie mówiłem, że kiedy lider przestaje osobiście rekrutować, przestaje zapraszać nowych ludzi i pomagać tym ludziom w rzeczywistym, realnym osiągnięciu sukcesu, to nie tworzy w ten sposób tak zwanej wewnętrznej konkurencji. A ta wewnętrzna konkurencja jest bardzo potrzebna, żeby ludzi ambitnych niżej zainspirować i żeby dać im poczucie, że ja z wami lub bez was sobie dam radę i będę z wami lub bez was tworzył nowe grupy. Więc powody, dla których nie ma odpowiedniej ilości nowych ludzi z eventu na event, są między innymi takie, jakie przed chwilą wyraziłem. A więc zafiksowanie na social media i niedocieranie tym sposobem do ludzi, do których się przez social media nie dotrze. Dwa, lęk przed odrzuceniem, czyli coś, co jest tak zawsze, co miało miejsce zawsze w marketingu sieciowym i sprzedaży, ale z tego powinni się wyzwolić liderzy, liderki. No i takie poczucie się fajne, takie taplanie się, prawda, w tym towarzystwie. Nie chcę tutaj mówić w jakimś takim, że tak powiem, emocjonalnym czy pozytywnie nastawionym, dobrze się bawiącym błotku, no bo to jest błotko, które nie generuje czegoś nowego i tak naprawdę jest dużo sloganów, pięknego, prawda, epatowania się, jaki to marketing sieciowy jest fajny, no ale świat czeka. Świat czeka i na kogo ma ten świat czekać? Ja mam mnóstwo znajomych, którzy stają na zakręcie, którzy martwią się, co będzie jutro. Ty też masz mnóstwo takich znajomych i każdy ma takich znajomych i znajomi twoich znajomych mają takich znajomych, tylko dlaczego ktoś do nich nie dociera, tak? No ja mam kontakt z wieloma koleżankami, kolegami z branży marketingu sieciowego, którzy jedyne co robią, no to właśnie piszą posty, wrzucają różne, prawda, treści do mediów społecznościowych, ale realnie się z nikim nie spotkają. No przecież są ludzie, z którymi trzeba się realnie spotkać. No dobrze, ale to teraz, żeby nie było, że tak tutaj Gadam tylko o pewnych wyzwaniach? No właśnie dlatego, że są te wyzwania i właśnie dlatego, że chciałbym, żeby więcej ludzi do marketingu sieciowego wchodziło i mówię o tym z różnych powodów, chociażby z tego powodu, że deklarowałem, że będę tę branżę na tyle, na ile będę potrafił wspierał, że będę się dzielił z innymi. No ale tymi innymi to niech to będą też nowi ludzie, którzy się w tym biznesie pojawiają, ale też z tego powodu, że ja wierzę, że to jest wspaniała branża. To właśnie z tego powodu tak będzie we środę 25 stycznia darmowe szkolenie, bardzo dobre szkolenie. Będzie trwało około 2 godzin, bardzo dobre szkolenie, to Wam obiecuję, tak? Jak skutecznie umawiać się i zapraszać do MLM w 2023 roku. Będzie to rozszerzona wersja takiego wykładu, który jest na seminarium budowy biznesu. Tam jest jak umawiać się i zapraszać, a teraz będziemy mówili w kontekście 2023 roku. To będzie bardzo dobre szkolenie, ale to jest szkolenie dla tych, którzy chcą w ogóle z kimś się umawiać i zapraszać, a nie tylko wysyłać mu na Messengerze, prawda, jakieś treści albo pisać ładne posty i liczyć na to, że ludzie się sami zgłoszą. Nie licz na to, tak? To moja taka jako starszego kolegi podpowiedź, dużo starszego pewnie od ciebie kolegi, nie licz na to, co czasami usłyszysz w różnych reklamach, różnych szkoleń i kursów a propos działania w social mediach, że tak sobie te media społecznościowe twórz, żeby ludzie się sami do ciebie zgłaszali. Ja nie mówię, że to nie jest niemożliwe, że ktoś się do ciebie sam zgłosi, ale jeśli będziesz tylko i wyłącznie na to liczyć, to po prostu latka tatka miną i się przeliczysz. Tak? To jest biznes, w którym trzeba aktywnie wychodzić do ludzi, tak? Ale to, żeby aktywnie wychodzić do ludzi, to jeszcze wymaga wiedzy, jak to robić. I oczywiście to jest łańcuch różnych elementów, które się składają na całość, no bo jeszcze musi być jakiś powód w tobie, żeby ludzie chętniej się na ciebie otworzyli, ale to jest zupełnie odrębna materia, o tym mówiłem przy okazji innych webinarów, o budowaniu siebie, tak, to się wiąże jeszcze też z kwestią brania rekomendacji i tak dalej, ale na tym webinarze za tydzień ja pokażę tobie, podzielę się z tobą za darmo, jakie są najlepsze techniki umawiania się i zapraszania do marketingu sieciowego w 2023 roku. I teraz uważaj, zrobię potem kolejny krok. A co będzie kolejnym krokiem? Otóż tak jak podzielę się z Wami i wierzę, że nauczę Was tego, co być może będzie dla wielu z Was nowością, a być może dla niektórych to będą tylko niektóre rzeczy nowością, bo na pewno nowości będą, to zrobię kolejny krok. A tym kolejnym krokiem będzie to, Że 2 tygodnie później będzie webinar rekrutacyjny do marketingu sieciowego, na który chciałbym i zobaczymy, komu się uda najwięcej osób zaprosić na ten webinar, tak? Jeszcze nie mam pomysłu, jak to dokładnie zbadać, kto więcej osób zaprosił, tak? A ja po prostu zrobię rzecz taką, w jakiej jestem dobry, bo jestem tym dobry, tak? To Wam pomogę tych ludzi do marketingu sieciowego przekonać. Czyli zrobię 2 tygodnie po tym webinarze za tydzień, zrobię webinar, tak, dlaczego warto znaleźć się w marketingu sieciowym, tak? A więc będzie to webinar o tytule tak, marketing sieciowy albo nowoczesny marketing sieciowy, szansa i biznes XXI wieku, albo Twoja szansa w kryzysie, któryś z tych tytułów i będziesz mógł zaprosić ludzi na ten webinar, swoich gości, nie współpracowników, tylko swoich nowych gości. A to, że mogę pomóc Tobie przekonać tych ludzi, to ja mam bardzo mnóstwo feedbacku z rynku, że wielu ludzi podchodzi do mnie i mówi, ja się przekonałem do marketingu sieciowego, bo mnie ktoś zaprosił na Twój webinar. Więc to może być dla Ciebie, tak, przyczynkiem do tego, aby ci ludzie w Twoim biznesie się znaleźli. Więc moja droga, mój drogi, za tydzień zapraszam na webinar, bo umawianie i zapraszanie jest początkiem, bez którego nie będzie dalszej części. Możesz mieć świetną firmę, świetne produkty, świetną szansę zawodową, możesz mieć świetną później dalej prezentację, możesz super umieć finalizować, rozbrajać obiekcje, ale psu na budę się to zda, jeśli się z nikim nie umówisz i nikogo nie zaprosisz. Tak? Te wszystkie prezentacje, cuda nie wida, są nic nie warte, jeśli człowiek nie zostanie skutecznie zachęcony do tego, aby wziąć udział w takiej prezentacji. Czy ona się odbywa online, czy w realu, czy ktoś to prowadzi, jakiś lider, tak, albo nie wiem, ja to prowadzę, czy ty komuś pomagasz, to nie ma żadnego znaczenia, tak, jeżeli ludzie na tym wydarzeniu się nie pojawią. A dlaczego się nie pojawią? Bo ich albo ktoś nie zaprosi, bo się boi, albo coś, albo zaprosi ich w taki sposób, jak się jemu wydaje, a to daleko odbiega od tego, jak to powinno naprawdę wyglądać. Więc moja droga, mój drogi, za tydzień darmowe szkolenie. Tak, zazwyczaj takie szkolenia różni trenerzy prowadzą w odpłatny sposób. Ja to robię za darmo, a potem będzie to szkolenie, nagranie z tego szkolenia będzie za darmo jeszcze przez 24 godziny do obejrzenia, także wystarczy, że się zarejestrujesz. Link do rejestracji na ten webinar masz w tytule tego live'a. Zakładam, że jeśli nie skopiowałeś czy nie skopiowałeś, to jak Facebook się nie przyczepi do tego filmu, to za chwileczkę ten film się na mojej ścianie, na ścianie mojego fanpage'a ukaże i po prostu musisz kliknąć w ten link, wtedy otworzy Ci się do platformy webinarowej, do rejestracji link. Możesz go skopiować, podać swoim koleżankom, kolegom.
A ja wierzę, że mogę Cię bardzo skutecznie wesprzeć. Tak w ogóle, ponieważ tam sporo Was jest po drugiej stronie, mimo tej późnej pory, bo jest 22:30, to chciałbym potwierdzić moją zapowiedź, że w tym roku będę bardzo intensywnie dla marketingu sieciowego działał, a więc dla Ciebie, dla innych koleżanek, kolegów. Będą do lata dwa seminaria budowy biznesu, dwa warsztaty MPR, Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji, no i więcej niż poprzednimi czasy różnych szkoleń, seminariów dedykowanych. Wierzę, że być może na takim dedykowanym seminarium też w Twojej firmie będziemy mieli okazję się spotkać. No i będę bardzo intensywnie też dzielił się z Wami w postaci takich darmowych webinarów i darmowych live'ów różnymi interesującymi rzeczami, nie tylko tymi, które już były w ubiegłym roku publikowane, ale przede wszystkim takimi rzeczami, które są dostosowane do aktualnej sytuacji, aktualnej rzeczywistości. Tak, jak wiecie, mam dzisiaj tę możliwość oglądania od kuchni wielu różnych społeczności marketingu sieciowego, ale też jednocześnie trochę z boku stania od strony ludzi, którzy są przedsiębiorcami, którzy stają przed różnymi wyzwaniami i dlatego mogę Tobie śmiało mówić, żebyś zdobył się na odwagę i do takich ludzi docierał, bo oni jak nigdy wcześniej potrzebują dzisiaj alternatywy. Ci oczywiście, którzy nie popadli już w taki nos na kwintę i też przecież im się zdarza, że popadają w sytuacje i stany, kiedy mówią sobie, że nic nie warto, tak wielu ludzi traci firmy. Dzisiaj miałem rozmowę z takim przedsiębiorcą, który obsługuje innych przedsiębiorców, a dokładnie zajmuje się takim biznesem związanym z kserokopiarkami. No i mówi, że dzieje się coś niezwykłego, że przychodzą do niego przedsiębiorcy, którzy wprost mówią, że zwijają biznes. Mówił taką ciekawą rzecz, że bardzo wielu przedsiębiorców, bardzo wiele firm, które no, wymieniały, prawda, tam akurat jego sprzęt, te kserokopiarki jak rękawiczki, jak się jakaś tam trochę zużyła, to wyrzucali albo chowali gdzieś tam do magazynu, kupowali nowe. Teraz wszyscy tak naprawiają, naprawiają, ludzie zaczynają bardzo oszczędnie patrzeć na koszty, a szukać sposobu na zarobienie pieniędzy. Więc puenta tego niech będzie taka. Ci ludzie w marketingu sieciowym, te koleżanki i koledzy, którzy skupiają się i dotąd skupiali się na sprzedaży, na oferowaniu produktów, zakładam, że bardzo dobrych produktów, będą napotykać na coraz większy opór. Dlaczego? Bo będą słyszeli argument: nie mam pieniędzy, albo mam mniej pieniędzy, nie mogę sobie na produkty twojej firmy pozwolić, nawet jeżeli są to produkty tak nie odbiegające jakoś cenowo od tego, co jest gdzieś dostępne w sklepach, tak?
Natomiast ci z Was, którzy nauczycie się skutecznego zapraszania, skutecznego prezentowania, skutecznego finalizowania, tak, Wy będziecie mogli liczyć na to, że będzie Wam liczba osób w Waszym zespole rosnąć. Czy będzie to trwały wzrost? Ano to zależy od tego, co dalej z tymi ludźmi się zrobi. Bo jeżeli tych ludzi się tylko i wyłącznie zaprosi i się ich wrzuci, tak, nie wiem, na jakieś zdalne platformy i powie, tu się ucz, działaj, to to będzie za mało. To jest zespół wielu różnych rzeczy, które składają się na tak zwany system. System. O systemie przy innej okazji, bo dzisiaj już Was bym zanudził, więc moi drodzy, trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jak mógłbym Was prosić, jak macie chęć nauczyć się albo wywołać jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszył na takim na przykład darmowym webinarze albo na jakimś obszerniejszym live'ie, to wpiszcie w komentarzu, jakie tematy są dla Was ważne, co jest dla Was ważne, tak? No bo zakładam, że każdy, kto działa, staje przed różnymi wyzwaniami. Tak? Jak masz wyzwanie z tym lub tamtym, to możesz albo uczyć się na własnych błędach, no i potem dojść do takich czy innych wniosków, albo możesz trochę pójść drogą na skróty, skorzystać z tego, czym się ktoś podzieli. Być może to będę ja. Jeśli będę w stanie tutaj Was wesprzeć w tej materii, to śmiało wpiszcie jakieś tematy w komentarzu, które uważacie, że są warte poruszenia, które uważacie, że warto tak rozkminić. To oczywiście takie młodzieżowe określenie, to ja bardzo chętnie się do tego odniosę. No dobrze, to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego, a odnieście się też przy okazji do tego, co z tym właśnie przybywaniem ludzi na eventach, jak to jest naprawdę, jak to jest naprawdę, tak szczerze, z ręką na sercu. Wszystkiego dobrego. Trzymam za Was kciuki i do zobaczenia gdzieś też w realu. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.